No, bujam się. No już tak przez około 20 minut. Zaraz idziemy testować zjeżdżalnię i oceniać. Prawda, zjeżdżałem z nich milion razy, ale idziemy testować. Dobra. Idziemy na pierwszą. Dobra, idziemy.
Złapiesz? Ej, Mati, złapiesz?
No, nie wiem. Raczej nie.
Bo to moje siostry buty.
Co? Po co?
Nie wiem.
Ja testuję zjeżdżalnię. O, dobra. Ciasna. Dobra, zjeżdżamy. Są dwa sposoby zjazdu. Takie 4 na 10. Idziemy zjechać drugim sposobem. Drugi sposób to jest ach, taki. Ach, ach, ała. Ała. Nie. Lecimy. O Jezu. Dobra. Teraz ta. O Boże. To już jest większa. To jest najgorsza. 4,5. Bo można wejść. Będziemy testować kolejną. Tu już większa. No, zjeżdżamy. Tutaj wyskakujemy. Ui! Takie 6 na 10. Nie wstanę. Ała. Idziemy testować to coś. Dobra. 1 na 10. Teraz rura. Idziemy. Możemy. Zyskacz. <laughs> Co to walnęło? Idziemy. Kurde. Ach. Ui. O kurde. 10 na 10. Idziemy zobaczyć niebezpieczną zabawkę. Ui. Czemu niebezpieczna? O kurde. Piaskownica. Rozkopana.
Co tam się dzieje? Idziemy teraz na kolejną atrakcję. Widzę jednego. Ta atrakcja. Lecimy. Ech. Nie teraz, mamo! Ech. No, więc zaraz chodzimy.